Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie to szybki odcinek, przygotujemy sobie naleśniki z przepisów budowanego w naszego Lidlomixa. My podamy je z twarożkiem na słodko oraz śmietaną. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają naleśniki zrobione w Lidlomixie z przepisu budowanego, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania naleśników będziemy potrzebowali 2 jajka wielkość M, 1 szczypta soli, 250 g mąki, 400 ml mleka o temperaturze pokojowej, 1 łyżka masła. Dodatkowo my użyjemy około 1/2 kostki twarogu, 2 łyżeczki cukru i 2 łyżki śmietany kwaśnej. My dzisiaj sobie przygotujemy 5 sztuk. Tutaj w nowym Smarcie możecie sobie wybrać 5 sztuk bądź 10 sztuk. My dzisiaj wybieramy 5 sztuk i 5 sztuk przygotujemy. Czas przyrządzania 25 minut, łączny czas 35, przepis oceniany jako łatwy. Rozpoczynam gotowanie. Do pojemnika miksującego wlewam 400 g mleka. Mleko 3,2% tłuszczu o temperaturze pokojowej. Teraz dodaję 2 jajka i szczyptę soli. Jajka klasycznie najpierw wybijam sobie pojedynczo do miseczki i wrzucam do pojemnika. Teraz szczypta soli. Tyle wystarczy. Czas na 250 g mąki. Mąka u mnie odważona. Wsypuję do pozostałej płynnej części. I teraz wszystko ze sobą mieszamy przez 35 sekund. Obroty w prawo 4. Mieszanie właśnie się kończy. Zaraz zobaczymy, jak wygląda nasza masa, czy wszystko się wymieszało na jednolitą masę. Ciasto teraz zostawiamy w spokoju przez 10 minut. Najpierw zajrzyjmy, jak się prezentuje ciasto naleśnikowe. I jak dla mnie jest ok. Tutaj widzę na nożu odrobinę mąki, która się nie wymieszała, ale to nie jest problem. Także zostawiamy na 10 minut i wracamy za chwileczkę. W międzyczasie, kiedy nasze ciasto zostało w spokoju i odpoczywa, ja przygotuję sobie nasz twaróg, którym będziemy przekładać nasze naleśniki jako farsz na dzienie. Tutaj mam przygotowany twaróg. My korzystamy z takiego twarogu naturalnego, robionego z mleka. Tutaj mam tak około 100 gram. Do tego dodam 2 łyżki kwaśnej śmietany, żeby z tego zrobić taką bardziej kleistą masę.
I dwie łyżeczki cukru, ponieważ nie chcemy, żeby było zbyt słodkie. Łączymy nasze składniki, aby nam powstała taka fajna, jednolita, gładka masa. W czasie, kiedy ja mieszam, zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Zrobiła nas już się tam całkiem fajna gromadka ludzi. Wymieniamy się spostrzeżeniami, uwagami. Również założyliśmy ostatnimi czasy Instagrama, tam z kolei wstawiamy zdjęcia, więc obserwujcie, klikajcie, subskrybujcie. Zapraszam. To gotowe, ser gotowy, czekamy na ciasto i będziemy pewnie smażyć nasze naleśniki. Ciasto 10 minut odpoczęło, teraz na patelni rozgrzewamy trochę masła, wylewamy chochelką porcję ciasta i smażymy o około 2 minuty z każdej strony. Usmażone naleśniki układamy jeden na drugim, aby trzymały ciepło i czekamy, aż wszystkie będą gotowe. Także my się teraz przenosimy na patelnię. Na początek na patelnię, która już się rozgrzewa, wykładam odrobinę masła. Jak możecie zauważyć, patelnia jest już ciepła. Masło nam się ładnie rozpuszcza. My tutaj korzystamy ze specjalnej patelni do naleśników. Tak jest nam wygodniej, jeżeli często smażycie naleśniki, to uważam, że warto się zaopatrzyć właśnie w taką patelnię. Chochelka pełna naszej masy naleśnikowej. Teraz wylewam na patelnię i ruchem takim kolistym rozprowadzam ciasto po całej powierzchni patelni. Ciasto, jak widzicie, rozprowadzone na całej powierzchni. Teraz czekamy, aż zacznie nam się smażyć. Będą nam tutaj wychodzić takie małe bąbelki powietrza. To będzie znaczyło, że jedna strona jest usmażona i wtedy przewracamy na drugą, także czekamy teraz chwilę. Jak widzicie, na powierzchni pojawiły nam się takie bąbelki, które tutaj możecie zauważyć. Ja teraz przekładam naleśnik na drugą stronę. Ja nie jestem takim masterem, jeżeli chodzi o naleśniki i zawsze używam do tego szpatułki. Jeżeli potraficie podrzucać, to super. Ja tak nie umiem. Teraz tak samo czekamy chwilę z drugiej strony. Druga strona wymaga mniej pieczenia, bo już naleśnik jest ścięty, tylko po prostu go podpiekamy z drugiej strony. Naleśnik z drugiej strony usmażony. My zawsze do ściągania naleśników używamy takiego trika. Ja zawsze biorę głęboki talerz, odwracam go na drugą stronę i wykładam naleśnik, dzięki czemu naleśnik nam się nie kurczy, tylko on będzie miał taki ładny, większy kształt. I teraz kolejna chochelka ciasta. Wylewam, rozprowadzam po całości.
I smażymy. Ja w ten sposób postępuję z każdą kolejną porcją ciasta, a do Was wrócimy, jak już wszystkie naleśniki będą usmażone. Spróbujmy jednak przerzucić w taki... To się nie miało szansy udać. No nic, nie zrażam się. Udało się.
Dobra, teraz ja spróbuję. Easy.
Naleśniki usmażone, z porcji miało wyjść 5, u nas wyszło 8. Może kwestia tego, że ja dawałam mniej ciasta i smażyłam cieńsze naleśniki. Teraz czas na nadziewanie, przekładanie naszych naleśników. Biorę pierwszego. Nakładam najpierw odrobinę naszego sera. Nakładam tak jak gdyby na ćwiartkę, taki trójkącik naleśnika. Teraz do tego dodaję dosłownie łyżeczkę dżemu. To jest dżem z czarnej porzeczki, on jest praktycznie bezcukrowy, więc jest taki kwaśniejszy. Przełamie nam trochę naszą słodycz sera. I teraz składam w ten sposób. I w ten. I odkładam na drugi talerzyk. Tak samo zrobię z drugim naleśnikiem. I do Was wrócimy za chwilę z gotowym daniem. Tak się prezentują nasze gotowe i skończone naleśniki, podane ze słodkim twarożkiem, bitą śmietaną i odrobiną konfitury z czarnej porzeczki. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie naleśników. Jednym słowem, przepis dodajmy do ulubionych. Naleśniki są naprawdę bardzo dobre, sprężyste, nie są suche, są takie, jak powinny być, takie jak się robi tradycyjnym domowym sposobem. My podaliśmy z twarożkiem na słodko oraz dżemem bez cukru, przez co jest takie przełamanie słodkiego twarogu z kwaśnym dżemem oraz do osłodzenia bita śmietana. W takiej formie naleśniki są naprawdę świetne. Tutaj jeśli chodzi o nadzienie, to jest kwestia mocno indywidualna, można jeść same, można jeść z różnego rodzaju dżemami. Jak widzicie, my przełożyliśmy sobie naleśniki na talerz, tak jak kiedyś robiły nasze babcie, mamy i to do tej pory funkcjonuje, do tej pory działa. Żeby nie przeciągać, naleśniki super, warto zrobić. Dajcie znać, czy robiliście z przepisów budowanego, czy jednak wolicie swoje i co wam przeszkadza w tych robionych, czy to w Lidlomixie, czy takich własnych. Do następnego filmu, trzymajcie się, hej!